Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o 5 brutalnych prawdach związanych z życiem w Japonii, o których zazwyczaj nie słyszycie w różnych takich vlogach, czy książkach, czy ogólnie jak się rozmawia po prostu o Japonii. To może być dla niektórych z Was odcinek taki, który uznacie, że to jest narzekanie, ale to nie o to chodzi. Ja mieszkam 11 lat w Japonii. Nazywam się Emil, prowadzę tutaj biznes turystyczny, jestem youtuberem od 10 lat i po prostu chcę troszeczkę powiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy, z perspektywy osoby, która tutaj już mieszka na stałe od długiego czasu. Nie odbierać tego, że to jest narzekanie, marudzenie. Ja kocham Japonię, dlatego tutaj mieszkam, Japonia jest wspaniała, ale jak myślicie o życiu w Japonii, może nie wszystko od razu jest takie jasne i oczywiste i niektórych rzeczy po prostu nie będziecie się spodziewali, jak to będzie faktycznie w realu wygląda. Więc zaczynamy. 5 brutalnych prawd o życiu w Japonii. Miałem taką rozkminę ostatnio, jak byłem w Polsce i sobie myślałem właśnie życie w Polsce, życie w Japonii, jaka jest różnica. Dzisiaj taki luźny vlog gadany, porozmawiamy sobie. Rzecz, o której chyba nie każdy myśli, gdy przeprowadza się do Japonii. Ja też o tym nie myślałem. Tęsknota za rodziną. Wiem, że to brzmi może tak, ale jak to? Przecież można się komunikować, Skype, a Skype nie istnieje, ale no są różne komunikatory, prawda? Bez problemu można sobie wysyłać różne rzeczy, rozmawiać wideo. I to prawda, ale gdy, wiecie, jak się przeprowadzałem do Japonii, miałem ile, 25-6 lat, czy jakoś tak, może trochę więcej. W ogóle o tym nie myślałem oczywiście, byłem podekscytowany i w ogóle, ale to jest jednak daleko, to jest 10 tysięcy kilometrów. Prawda jest taka, do Polski często jeździć nie będziecie, a szczególnie teraz w tych czasach, gdy bilety są strasznie drogie. Teraz bilety do Polski z Japonii kosztują z 200 tysięcy jenów wzwyż. To jest dużo, z 5-6 tysięcy złotych. Kiedyś bilet do Polski kosztował 120-130 tysięcy jenów. Było wiele, wiele taniej. Czasy się zmieniły. Więc bilet jest strasznie drogi. Leci się 14-15 godzin, tak? Więc to nie jest tak, że możecie sobie pojechać na weekend do Polski, do mamy, na obiadek, jakbyście mieszkali nie wiem, w UK czy gdzieś w Europie. To naprawdę jest wyprawa. Jeszcze jetlag was dodatkowo dobije, zmęczy. I uwierzcie mi, nie będziecie często jeździli do Polski. Szczególnie biorąc pod uwagę to, że tu jest mało urlopu. Jeśli pracujecie w japońskiej firmie, urlopu będziecie mieli niewiele. Na wyjazd do Polski przynajmniej będziecie chcieli mieć, no nie wiem, 7, 10, 14 dni, to zużyjecie prawie cały swój urlop na ten wyjazd do Polski. Więc nie będziecie mieli już możliwości, nie wiem, pojeździć gdzieś tam po świecie, po innych krajach, czy robić sobie normalnego urlopu takiego, gdzie coś zwiedzacie. Tylko musicie wykorzystać na Polskę. Więc zadajcie sobie to pytanie, jak często faktycznie będziecie do tej Polski jeździć. Ja jestem w trochę uprzywilejowanej sytuacji, bo pracuję sam dla siebie i generalnie No jest mi łatwiej sobie wybrać termin, żeby pojechać do Polski, ale to nie zmienia faktu, że do Polski i tak jeżdżę raz do roku. Chciałbym 2 razy do roku jeździć, ale też nie jest to dla mnie łatwe. Jak jeżdżę, to przynajmniej na 2-3 tygodnie, bo poniżej tego to po prostu jest za drogo, jest to nieopłacalne. Ja jeszcze na jetlagu męczę się w dwie strony 2-3 dni. Uwierzcie mi, tego czasu jest niewiele. I też powiem wam, no po tylu latach po prostu zaczyna ta tęsknota uderzać. Wasi rodzice stają się coraz starsi. Was praktycznie nie ma nigdy w domu, gdy jesteście potrzebni. I wcześniej o tym w ogóle nie myślałem, ale słuchajcie, no to jest brutalna po prostu rzeczywistość. Babcia, dziadek robią się starsi, chorują, w końcu umierają. Was tam nie ma. Na pogrzeb nie zdążycie. Bo w momencie, gdy wy będziecie wsiadać z samolotu, to już jest po pogrzebie. Tak? Was nie ma przy rodzinie, gdy ona was potrzebuje. I to dopiero uderza w ciebie, jak to przeżyjesz, nie? Wcześniej o tym nie myślisz. Nie wydaje ci się, że to nie jest problem w ogóle. To jest problem, no nie zdążysz. Nie ma cię. Jeśli masz w rodzinie, nie wiem, jakieś młodsze dzieciaczki, prawda, bratanków czy coś, siostrzenicy, nieważne, to ty nie będziesz na komunii, nie będziesz na urodzinach, nie będziesz na żadnych wydarzeniach rodzinnych, praktycznie w ogóle. Wszyscy tam, wiecie, uczestniczą w tym, a wy nie. Wy jesteście w Japonii, 10 tysięcy kilometrów, gdzieś tam wujek, ciocia jest daleko, nie? Jakbyście praktycznie już nie istnieli. Przegapiacie to wszystko, nie? To jest też bardzo smutne, bo zaczynacie odczuwać, że te rzeczy wam totalnie przelatują przez życie i wy w tym nie uczestniczycie, nie? Jesteście niewidzialni. I to boli, nie? Tym bardziej właśnie boli jeszcze, no wiecie, no rodzice, nie? Którzy na was czekają, rzadko was widują. Robią też się coraz starsi. A co będzie, jak ja właśnie będę musiał pomagać moim rodzicom, nie? Będę musiał być przy nich. Też nie będzie to łatwe. Będę musiał wtedy mieć będzie bardzo trudny wybór, nie? Co mam zrobić? Czy mam wrócić do Polski wtedy? Czy zostawiając, powiedzmy, całe swoje życie tutaj, biznes i w ogóle? No co ja zrobię wtedy? Nie wiem, naprawdę, nie wiem, co zrobię. No nie jest to coś, o czym myślimy, gdy jedziemy podekscytowani do Japonii. Tak, wyprowadzam się do Japonii, jej, nie? Nikt z nas o tym nie myśli wtedy, bo nie musi jeszcze. Ale prędzej czy później to was dopadnie. No chyba że nie macie rodziny, czy w ogóle was to nie obchodzi, no to okej. To, <laughs> że tak powiem, spoko, ten problem was akurat nie dotyczy. Druga brutalna prawda. Wasi przyjaciele, których tutaj poznajecie, szczególnie inni obcokrajowcy, są tymczasowi. A dlaczego? Bo wielu z nich niestety wyjedzie z Japonii. Z różnych powodów. Może przyjechali tutaj na rok, na dwa, na jakąś wizę working holiday, może przyjechali tylko na studia, może przyjechali na kontrakt 3-5 lat.
I wyjadą. To ostatnio też we mnie uderzyło przez ostatnie lata. Ja poznałem bardzo dużo Polaków. Ja znam więcej Polaków niż Japończyków, szczerze powiedziawszy, to ze względu na to, czym się zajmuję, YouTube, oprowadzanie wycieczek, biznes polski. W tym towarzystwie się obracam. I już miałem dużo sytuacji w ostatnich latach, że osoby, z którymi się zaprzyjaźniłem, z którymi spędzałem dużo czasu, wpadały do mnie na vlog, na streamy, chodziliśmy na piwo, jeździliśmy na jakieś wycieczki czy coś, to te osoby nagle wyjeżdżają z Japonii. Czasami to działo się dosłownie tak, że nawet nie zdążyłem zareagować praktycznie, się z nimi pożegnać. Albo po prostu, nie wiem, na ostatnią chwilę mi o tym mówili. Ludzie wyjeżdżają z różnych powodów z Japonii. Właśnie skończył się kontrakt, albo po prostu nie potrafią się tutaj odnaleźć i nie są do końca szczęśliwi. Do tego zaraz dojdziemy właśnie o życia w Japonii i pracy i szczęścia, że sobie potem pogadamy. Albo znaleźliby inną pracę po prostu, nie wiem, w Polsce czy w innym kraju, gdzie będą lepiej zarabiać i nagle postanawiają, że wyjeżdżają, nie? I znikają całkowicie z waszego życia. No dobra, można sobie tam popisać jeszcze na Facebooku czy coś, na Messengerze, ale no nie oszukujmy się, to nie jest to samo, no to już ich tu nie ma, tak? Prawdopodobnie już się nigdy nie spotkacie, bo oni mieszkają teraz już na innym kontynencie. Jest to przykre. Niektórzy z nich wracają i miałem takie ostatnio sytuacje, że no, znajomi właśnie wrócili, na przykład Adam czy Adrian, z którymi się kumpluję. Najpierw mieszkali w Japonii, wyjechali do Polski i udało im się teraz wrócić tutaj i znowu są. Ale bardzo często jest tak, że po prostu już nie wrócą. Nie? I to jest przykre, nie? Bo masz parę fajnych osób, z którymi się kumplujesz i one nagle znikają. No bo ostatnio wyjechał Robert, nie? Robert, który prowadził swój tutaj też kanał na YouTubie, Pan w Japan. No i on teraz opuścił Japonię też dość nagle i teraz podróżuje, właśnie nagrywa teraz na swoim nowym kanale, Podróże Łysego, polecam serdecznie, bardzo sympatyczny gość. I jest mi przykro, nie? Bo w sumie fajnie się z gościem dogadywałem. No nie wiem, ta relacja mogła się rozwijać jeszcze, prawda, wiele, wiele lat pewnie. No i nagle, no wyjeżdża niestety. I jest to smutne po prostu, nie? Jest to smutne, jest to przykre. I człowiek zaczyna po jakimś czasie właśnie, no nie wiem, zdaje sobie sprawę z tego, że niektóre te znajomości po prostu są tymczasowe. Że one, no nie będą trwały wiele lat. No staram się oczywiście nie stawiać sobie takiej bariery, nie? Bo to by też by przeszkadzało w tworzeniu jakiejkolwiek przyjaźni czy relacji, gdybym tak od razu, aha, on pewnie tak wyjedzie, to nie ma co się z nim kolegować, nie? Staram się tego nie robić. No ale musicie sobie zdawać z tego sprawę, że po prostu wasi kumple, znajomi wyjadą. To samo dotyczy obcokrajowców mieszkających w Japonii, innych gaijinów, nie tylko Polaków. Macie jakąś ekipę takich ekspatów, to też co jakiś czas ktoś z nich będzie po prostu z tej Japonii wyjeżdżał, znikał. I to tyle, nie? Wiem, że to pewnie może zabrzmi dziwnie, nie? Bo przecież w życiu też tak się zdarzy, że znajomi przychodzą i odchodzą. No ale tutaj to jeszcze bardziej odczuwasz, nie?
To też potrafi być ciężkie. Trzecia brutalna prawda o życiu w Japonii. Życie w Japonii po jakimś czasie nie jest w żaden sposób unikalne, jakieś takie wow. Po jakimś czasie staje się po prostu twoją codziennością, czymś normalnym. Nie, oczywiście nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś tak, że narzekam na Japonię, że jest nudna czy coś takiego. Nie, Japonia jest fascynująca, jest super ciekawie w ogóle, jest dużo fajnych rzeczy jeszcze do roboty. Nawet pomimo tego, że 11 lat już tu siedzę, mam cały czas coś do roboty. Ale wiecie, ten pierwszy taki efekt wow, Japonia wspaniała, nie? Znika po jakimś czasie. I Japonia nie jest ziemią obiecaną, nie jest krajem idealnym, ma też swoje problemy i ty zaczynasz po prostu te problemy też dostrzegać, no musisz się z nimi zmierzyć. Japonia nie rozwiąże wszystkich twoich problemów w życiu. Niektórzy myślą, że właśnie, no, że celem mojego życia jest Japonia, wyjechać do Japonii, wszystkie moje problemy życiowe zostaną zmiecione od razu z powierzchni ziemi. No nie do końca, nie? <laughs> Japonia nie naprawi wszystkich twoich problemów, a jeszcze może dodać jakieś dodatkowe problemy, nie? No i tak jak mówię, to zaczyna po prostu wchodzić taka codzienność, nie? Praca, nie wiem, jak masz dzieci, to dzieci, nie? Szkoła i tak dalej, wychowanie dzieci, ja nie mam dzieci, więc ta kwestia po prostu oczywiście odpada u mnie. No mimo to, no staje się to normalne, całkowicie normalne, nie? I turysta, który przyjeżdża do Japonii, dla niego wszystko jest wow, dla niego wszystko jest takie wow, Japonia żyje w XXIV wieku, a to tak, aha, to ja sobie teraz wyślę faks, bo inaczej nie mogę załatwić danej sprawy, nie? <laughs> Coś w tym stylu, nie? Więc tak, wszystko potrafi spowszednieć, jak to masz na co dzień. Nie? Dla mnie wbrew pozorom to teraz zamieszkanie w Polsce byłoby fascynujące i w ogóle wow, odkrywcze, coś nowego w życiu zupełnie. A po prostu byłoby inaczej już dla mnie, nie? Tu jest normalnie już, to jest ten standard, a Polska czy inny kraj byłby czymś takim zupełnie nowym, też fascynującym bardziej pewnie nawet. Czwarta brutalna prawda o Japonii. Zawsze będziesz gaijinem. Zawsze będziesz obcy. Oczywiście są różne historie obcokrajowców, którzy tutaj mieszkają w Japonii. Niektórzy się lepiej asymilują, niektórzy gorzej. Ja widziałem wszystko naprawdę. Rozmawiałem z setkami ludzi, nagrałem wiele wywiadów z Polakami, którzy mieszkają w Japonii. Polecam mój kanał po Japonii, gdzie są podcasty i wywiady z Polakami, którzy tu mieszkają, pracują, żyją. I są różne historie. Niektórym się udaje, odnoszą sukces, niektórym nie do końca, ale generalnie gdzieś tam zawsze jednak jesteś ty tutaj, jesteś gościem, nie? Mimo że to jest twój dom, to jesteś wciąż gościem, będziesz gaijinem. No ja uważam, że ciężko jest <laughs> stać się Japończykiem, nawet jakbyś miał ten paszport japoński w jakiś sposób, zrzekniesz się polskiego, masz ten paszport japoński i co z tego, dalej tylko możesz głosować sobie, głosuj na kogo chcesz, ale dalej jesteś gaijinem.
Mentalnie, kulturowo, z wyglądu, ze wszystkiego, nie? Jesteś gajdziną, będą cię traktować jak gajdzina po prostu, nie? Ja w Japonii no nie czuję jakiegoś rasizmu czy coś takiego. Zawsze broniłem Japonii przed tym. Uważam, że niektórzy są po prostu może przewrażliwieni na punkcie tego, że o, wszystko jest rasiści, coś tam, nie? Tamto. Często zasłaniając swoje jakieś tam porażki życiowe czymś takim, że to o, bo rasiści to mi nie wyszło, nie? No nie, no Japonia jest Japonią i tutaj rzeczy się robi troszeczkę inaczej. No i ciężko jest się zasymilować całkowicie. Jest to możliwe. Pokazywałem wam historię Polaków, którzy osiągnęli tu sukces, są szanowani w lokalnej społeczności. Głównie na prowincji <laughs> takie rzeczy się robi. W mieście trochę trudniej, ale też nie jest to niemożliwe. Też pokazywałem takie przypadki. Ale jesteś trochę obcy cały czas, nie? I co mi przypomniało o tym, że jestem tym gaijinem obcym w ostatnim czasie, w ostatnich kilku latach, jednym z takich, można powiedzieć, dobra, niech będzie dla niektórych, może to jest prozaiczny problem. To jest po prostu ta karta rezydenta gaijina, nie? Zairyu Kado. Każdy obcokrajowiec ma kartę gaijina, potocznie no, gaijin, karta gaijina, Zairyu Kado. No i to Zairyu Kado, w zależności od swojej wizy, musisz co jakiś czas odnowić w urzędzie imigracyjnym. Ja mam wizę małżeńską, nie mam jeszcze karty stałego rezydenta, Eijuken, o czym zaraz sobie pogadamy. Ja mam kartę właśnie pobytu w Japonii, wizę małżeńską. I ją trzeba zazwyczaj na początku co roku odnawiać. To jest masakrą, bo spędzasz z 2 dni w urzędzie migracyjnym, marnując ten czas. Potem co 3 lata, mi się udało teraz dostać na 5 lat wreszcie wizę małżeńską. Ja ta, naprawdę. Po tylu latach w Japonii wreszcie mam na 5. Trochę spokój. Ale dobra, o co chodzi? Jaki to był problem z tym odnawianiem? Ja mówię, trzeba odnowić dokumenty, no normalne. No dobra, tylko ten problem jest taki, że w urzędzie migracyjnym to powiedzmy 3 lata temu miałem taką sytuację i w sumie teraz też. Strasznie długo trwało i moja karta gaijina już w sumie została, no już się przeterminowała, ale ja jeszcze nie miałem nowej. I z tego powodu, że się przeterminowała, słuchajcie, miałem wiele, wiele po prostu problemów. Między innymi aplikacja Uber Eats, na której pracowałem i zarabiałem na życie, bo w trakcie pandemii byłem bezrobotny i musiałem sobie radzić z dorabianiem na Uber Eats, zablokowała mi konto, bo moja karta gaijina jest nieważna. Ich to nie obchodzi, że jest w trakcie aktualizacji. I ja im udowodniłem, że jest w trakcie aktualizacji. Jest nieważna, nieważna, nie możesz pracować. Blokujemy ci konto, nara, nie? I ich to nie obchodzi. Żeby było jeszcze śmieszniej, wprowadzili już w Japonii przepisy, że w bankach też musisz aktualizować regularnie tą swoją kartę gaijina. I oni do ciebie piszą, na przykład wiadomość gdzieś tam mailem, Że jak tego nie zarobisz, to ci zamrożą konto. I słuchajcie, no jak zaczęli mi grozić tym właśnie zamrażaniem konta, to zacząłem się już czuć trochę tak nieprzyjemnie. Że ja tu mieszkam, płacę podatki, prawda, prowadzę biznes w ogóle. I mi po prostu grożą, że mi konto zamkną. Ja muszę dzwonić, mówić, że słuchajcie, karta Gaijina, moja wiza jeszcze jest w aktualizacji w urzędzie migracyjnym. No nie, długo to trwa po prostu, nie? I oni, no dobra, dobra, zaraz ci konto zamrozimy. No to jest... <laughs> Dobra. I teraz sytuacja zupełnie nowa. Teraz właśnie. Po otrzymaniu nowej karty Gaijina 5 lat, surprise, surprise, niespodzianka, zablokowali mi konto w jednym banku. A żeby było śmieszniej, to w ogóle mnie nie powiadomili o tym, że muszę zaktualizować kartę Gaijina. Możliwe, że zapomniałem. Możliwe, że zapomniałem. Przyznaję się, bo mam dużo na głowę. Może zapomniałem. Mam wiele kont i w ogóle różne rzeczy trzeba aktualizować wtedy. Nikt mi nic nie powiedział. Dopiero w momencie, gdy mi zamrozili konto, dostałem maila, w którym mnie informują, że moje konto jest zamrożone i że trzeba zaktualizować kartę Gaijina. Nie mogli mnie wcześniej powiadomić o tym, tak? Nie mogli wysłać listu, nie mogli zadzwonić, nie mogli tego maila wysłać nawet, automatycznego, nic. Dobra, mam zamrożone konto, próbuję, dobra, to zaktualizuję swoją kartę Gaijina, przecież przez aplikację można to zrobić. Prawda? No nie, w tym momencie, gdy konto już jest zamrożone, to nic nie możesz zrobić. <laughs> I nie mogę przez aplikację już tego zaploadować i zaktualizować. Po prostu się nie da, nie? Jest error. No to umawiam się na rozmowę z infolinią. I mówię o tym, no zamroziliście mi konto, nic mi o tym nie mówiąc. A oni, no, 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 bo takie są wszyscy. No, to my wyślemy panu list i później pan odpowie, wysyłając kopię swojej karty Gaijina i ci odblokujemy konto, nie? Tak, no dobra, to kiedy wyślecie ten list? No trwa to od 7 do 10 dni. Aha! Czyli nie dość, że muszę czekać do 10 dni biznesowych na otrzymanie listu od banku, to jeszcze muszę im to odesłać. Oni to muszą otrzymać. Ktoś to w końcu sprawdzi. Może za 2 tygodnie konto bankowe będą odmrożone. Wiecie, mam kilka kont, więc to nie jest problem, ale gdyby to było moje jedyne konto, to ja bym nie zapłacił rachunków, nie mogę wyjąć pieniędzy z bankomatu, nic nie mogę zrobić dosłownie. No jesteś w totalnej pupie, no dosłownie. I powiem wam, bardzo się nieprzyjemnie poczułem właśnie w tym momencie jako, no, że jestem obcy. Bo takie są teraz przepisy odnośnie gaijinów, odnośnie obcokrajowców, że oni restrykcyjnie bardziej już teraz na to patrzą, sprawdzają i trzeba to aktualizować. I ja tak, kurde, no. I to są takie drobnostki, nie? Właśnie gdzieś tam w dokumentach nie można twojego nazwiska gaijinowego napisać, gdzieś tam coś nie pasuje, tu jest problem z zapisem twojego imienia, nazwiska w katakanie i nie możesz czegoś zrobić. I to są tak dużo takich drobnostek, które po prostu potrafią ci uprzykrzyć życie i są denerwujące. I przypominają ci wciąż, że no jesteś gaijinem i Japonia no nie jest przystosowana za bardzo czasami do obcokrajowców po prostu, nie?
Rasizmu ja nie odczuwam w Japonii. Miałem tylko teraz jedną nieprzyjemną sytuację, no akurat mogę zrobić rant na ten temat. Jedną nieprzyjemną sytuację, jak szedłem przez Hokkaido na piechotę, to dzwonię do tego hotelu, chcę pokój. I słuchajcie, gość mi bezpośrednio <laughs> najpierw odłożył słuchawkę, ja tak, kurde, co jest, odłożył słuchawkę, dobra, dzwonię jeszcze raz, dzwonię jeszcze raz. Słuchajcie, i on mi mówi wprost, gaijin dame, czyli obcokrajowcy nie. A jak się pytam, ale jak to nie obcokrajowcy? Mówię po japońsku, mam kartę rezydenta, mieszkam w Japonii w ogóle, a on mówi dame, bo robicie problemy. Ja tak, ale się wkurzyłem wtedy w ogóle, to jest temat na inną historię. Pierwszy raz tylko w życiu mi ktoś odmówił w hotelu noclegu, dlatego że jestem obcokrajowcem. Byłem wściekły, zadzwoniłem później do urzędu miasta tego miasteczka i ochrzaniłem ich. Złożyłem skargę oficjalną do tego hotelarza. To tak nieprzyjemne to było, no bardzo nieprzyjemne, nie? Jak się możecie domyślić, bardzo się nieprzyjemnie w tym momencie po prostu poczułem i było mi bardzo przykro, byłem wkurzony, <laughs> można tak powiedzieć. Ale zazwyczaj no, nie odczuwam innych takich przejawów rasizmu czy coś takiego. Aczkolwiek no, ostatnio jest trochę taka atmosfera antyimigrancka w internecie i nie wiem, jak będzie w przyszłości w Japonii. Może się coś psuje, może Japończycy są coraz mniej przyjaźni będą w przyszłości, mniej przyjaźni do obcokrajowców. Nie wiem, zobaczymy. Na razie zazwyczaj jest okej. I wracając po prostu do tego tematu tej wizy, nie? I tych właśnie formalności i tak dalej. Ta cała sprawa z tym bankiem to po prostu mi dała do zrozumienia, że nie jestem w domu. Poczułem się, że po prostu jestem obcy i poczułem się niepewnie, że moje życie tu jest niepewne, nie? Mój status tutaj jest niepewny, mój majątek jest niepewny, wszystko, co osiągnąłem, jest niepewne. I ja się poczułem wtedy, kurde, to jak ja mam myśleć o życiu w Japonii na stałe, w tym momencie dłużej, kupieniu domu czy coś, jak ja tutaj czuję po prostu w ten sposób, nie? To mi się nie podobało. Oczywiście muszę w końcu załatwić sobie kartę stałego rezydenta Eijuken, ja wiem. Nie zrobiłem tego do tej pory z różnych powodów, między innymi dlatego, że jako freelancer, youtuber, przewodnik, to powiedzmy mój status finansowy nie był zbyt pewny, co no troszkę psuje też twój wizerunek w urzędzie imigracyjnym, więc czekałem, aż po prostu moja sytuacja się troszkę ustabilizuje, aż będę miał już normalnie firmę i będę mógł się pochwalić stabilnością finansową przed urzędem imigracyjnym. I wkrótce to zrobię. W styczniu, w lutym złożę papiery na kartę stałego rezydenta. Otrzymanie tej karty trwa podobno teraz 1,5 roku, bo są straszne kolejki i jest to coraz bardziej restrykcyjne, więc tym bardziej jeszcze będzie ciężko teraz to otrzymać, więc <laughs> nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Może się okazać, że będę cały czas żył na wizie małżeńskiej <laughs> jeszcze przez wiele, wiele lat. No nie wiem, no ja się po prostu czuję niepewnie, nie? Jak tak banki mi mogą załatwić teraz, no to w każdym momencie mogą mnie uwalić, nie? W przyszłości też jak będą chcieli. Piąta brutalna o życiu w Japonii. Japonia nie jest już krajem bogatym.
Wiem, że to może dla niektórych być szok, bo wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni i mamy takie wyobrażenie o Japonii, że to jest bogaty kraj, że wszyscy są bogaci, że w ogóle Japonia bardzo zaawansowana, nowoczesna i tak dalej, i tak dalej. Ale jak tu przyjedziecie, nawet jako turyści, to zaczynacie zauważyć, że no nie do końca tak jest. No to wyobrażenie o Japonii, że jest bardzo zaawansowanym krajem, nowoczesnym, to chyba jest wyobrażenie sprzed 20, 30, 40 lat, które po prostu zostało nam gdzieś tam w głowach. Japonia w wielu aspektach jest bardzo do tyłu, jeśli chodzi o, nie wiem, bankowość, elektroniczne płatności, jakieś technologie nowoczesne. To już nie są złote lata Japonii. W Japonii się nie zarabia już dużych pieniędzy. Tutaj pensje stoją w miejscu od 30 lat. Nawet dłużej. To nie ma żadnych podwyżek. Podwyżki są tylko tu nie ma żadnych podwyżek płac praktycznie. Podwyżki są tylko cen ostatnio, stopniowo. I Japończycy już sami zaczynają odczuwać, że sytuacja gospodarcza ich kraju jest coraz gorsza. To widać po komentarzach na japońskim Twitterze. Ludzie, po prostu Japończycy zaczynają czuć się biedni w porównaniu do Zachodu. Zauważyli, jaka jest teraz różnica w zarobkach w Japonii, a za granicą. Tutaj wam pokażę, jaka jest statystyka teraz, bo ja wam nie powiem, tak? Taka jest teraz statystyczna pensja w Japonii, a biorąc pod uwagę, że kurs jena jest bardzo niski, to teraz ta pensja, którą zarabia przeciętny Japończyk, teraz, a 5 lat temu, jest mniej warta właśnie, o wiele mniej warta niż 5 lat temu, bo kurs jena bardzo spadł. Dla was dobra informacja, bo Japonia dzięki temu jest teraz strasznie tania, żeby odwiedzić. Ale dla Japończyków jest coraz gorzej, bo im jest ciężej wyjechać za granicę, na przykład na wycieczkę, bo ich na to nie stać, bo zarabiają te 25-30 zł na godzinę dalej. Wiem, że w Polsce też są podwyżki i ceny poszły w górę mieszkań i tak dalej, jest też pewnie nie wszystkim fajnie, ale generalnie Polska się bardzo rozwija, nie? Jest duży progres, a tu stoimy w miejscu. Tutaj niewiele się zmienia i raczej się nic nie zmieni. Nowy rząd nic nie zmieni praktycznie. Nie mam tutaj jakichś wielkich oczekiwań. Japończycy chyba też nie. Trochę jest taki marazm. I spójrzcie po prostu na te pensje, jakie tu się zarabia, nie? Japonia ma coraz trudniej, żeby ściągać specjalistów, na przykład w IT, bo nie są w stanie im zaoferować atrakcyjnych pensji. Lepiej zarobisz w Polsce w niektórych zawodach, albo w Europie, wiadomo, w USA, programiści na przykład, nie? Czy jacyś inżynierowie. Tutaj nie ma czego szukać. Moi widzowie z Kika na przykład mi mówili, że dostawali oferty pracy w Japonii za mniejsze kwoty niż w Polsce. Im się nie opłaca po prostu tu przyprowadzić, bo będą zarabiali mniej. Jedyny powód, żeby przyprowadzić do Japonii w tym momencie, to jest dla lifestyle'u, bo kochasz Japonię, bo ten... I jesteś w stanie mniej zarabiać, żeby tego doświadczać tutaj. Dosłownie, nie?
Więc Japonia nie jest już takim atrakcyjnym miejscem, żeby się przeprowadzić, aby zarabiać pieniądze. To a propos też właśnie wracamy do tych znajomych, którzy wyjeżdżali z Japonii. No dosłownie mi niektórzy mówili, że wyjeżdżają stąd, bo za mało zarabiają. Że mogą zarabiać więcej w Polsce, w USA, wiadomo. Im się nie opłaca tu być po prostu. I wybierają emigrację z Japonii, wyjeżdżają z Japonii, bo tu za mało się zarabia. Bo prawda też jest taka, że perspektywy nie są jakieś specjalnie dobre na Japonii na przyszłość. Nie wydaje mi się, żeby tu się polepszyło. Ja jestem w uprzywilejowanej pozycji, bo dobrze zarabiam jako przewodnik, nasz biznes świetnie idzie. Ja o wiele lepiej zarabiam teraz, prowadząc swój własny biznes turystyczny jako przewodnik, niż jakbym pracował w japońskiej firmie dalej. Pamiętacie moje pierwsze vlogi, jak pracowałem dla japońskiej firmy zajmującej się targami handlowymi? Ja dalej bym zarabiał mniej więcej tyle samo. Ja rocznie bym chyba 3,5-4 miliona jenów może wyciągnę, 4, 4,5 może. No bardzo mało, szczerze powiedziawszy, jeszcze przy tym niskim kursie jena coraz mniej. I to jest taka przeciętna pensja po prostu teraz w Japonii, nie? Nie mógłbym liczyć na cokolwiek innego. Więc <laughs> nie wiem, co będzie dalej w Japonii. Mi się dobrze żyje jeszcze, oczywiście. Fajnie biznes mi działa, zarabiam na streamach, zapraszam na Kick na streamy, zapraszam na kolejne vlogi z Japonii w ogóle. Będę dalej to robił. Wprowadzamy wycieczki, mam już teraz firmę założoną. Jeśli potrzebujecie pomocy przewodnika, to zapraszam do kontaktu podroz@pojaponii.pl. Oprowadzimy Was po Japonii, przygotujemy Wam wyjazd. Mi jest dobrze, nie? Więc dopóki mi jest dobrze, to oczywiście nie mam powodu, żeby z Japonii uciekać. No ale to był po prostu taki mój wywód na temat tego, jak tu się żyje. W skrócie, pewnie za dużo gadałem, ale jak zwykle. Bo po prostu może ktoś, kto z Was marzy o tej Japonii, no nie do końca po prostu racjonalnie sobie zdaje sprawę, że są i będą różne właśnie tutaj te kwestie, problemy. Japonia nie jest idealna, nie ma idealnego państwa, idealnego miejsca do życia pewnie, zawsze coś się znajdzie. Japonia tak jest wspaniała, uwielbiam Japonię, więc chciałbym zakończyć ten odcinek takimi właśnie słowami, żeby nie było, że Emil narzekał, a później ktoś tam będzie się przyczepiał do mnie, że Emil marudzi, narzekał tylko. To nie jest narzekanie, ja tutaj opowiadam o swoich po prostu doświadczeniach i uczuciach, nie? Vlogi są po to, YouTube jest po to, żeby przekazywać te prawdziwe uczucia, a nie tylko i wyłącznie wszystko takie przez różowe okulary, że wszystko jest pięknie i w ogóle idealnie. A tak nie jest. Japonia też ma swoje problemy.
To by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie życia w Japonii, zapraszam serdecznie do sekcji komentarzy lub wbijajcie na Discord, gdzie też można różne rzeczy pytać i ja albo ktoś z widzów na pewno odpowie. Dajcie znać, jeśli coś chcecie się dowiedzieć. Jeśli Wam się podobał tego typu gadany odcinek, no to może coś nagram jeszcze wkrótce. W ogóle wyjeżdżamy w listopadzie na Shikoku na długo, ale o tym w kolejnym odcinku opowiem. Trzymać, do zobaczenia. Cześć.